Bardzo ciekawe zjawisko, ale idziemy dalej i mamy, uwaga, jedynego w zasadzie, przynajmniej mi znanego, jedynego pająka teraz, już kończymy z owadami, ale przyjrzymy się pajęczakowi z rodziny topikowatych, który to potrafi chodzić po... Właściwie źle powiedziałem, nie chodzi po wodzie, tylko on żyje w wodzie, czyli już nie na wodzie, tylko bezpośrednio w wodzie żyje. I to jest topik. Topik albo inaczej jest nazywany wodnikiem, czasami nartniki również błędnie są nazywane topikami, ale oczywiście chodzi o tutaj mm, pajęczaka. pajęczaka. Samica, która jest większa, maksymalnie osiąga długość do piętnastu milimetrów, samiec kilka milimetrów mniej i co ciekawe, jest to taki gatunek pająka, który właściwie całe swoje życie spędza w wodzie. Całego życie jest obligatoryjnie związane z wodą, ale co ciekawe, on właściwie jakoś bardzo mocno nie różni się od lądowych pająków. Zatem można by od razu zapytać, no to w takim razie w jaki sposób pająki lądowe żyją na lądzie, a ten, który też w zasadzie nie różni się od tych pająków lądowych, też jest w stanie żyć w wodzie. No więc on ma kilka takich przystosowań i to są takie cechy bardziej fizjologiczne i behawioralne, a nie na poziomie ewolucyjnym powstały. I również ma również tą zdolność przebywania w wodzie i życia w ogóle w wodzie zawdzięcza również takiemu pewnemu zestawowi zachowań, które to pozwalają na przykład na oddychanie powietrzem atmosferycznym. Czasami nawet bez oczywiście konieczności wynurzania się, to znaczy on musi nabrać to powietrze atmosferyczne, wiadomo, ale może spokojnie oddychać pod wodą również, ponieważ jest w stanie tworzyć taką specjalną otoczkę powietrzną i dzięki temu ma tam zapas powietrza, z którego sobie korzysta. Bardzo ciekawe zjawisko. To jest coś takiego, nosi to nazwę dzwonu nurkowego. Ten dzwon nurkowy to jest właśnie takie specjalne, wytworzone takie schronienie z pajęczyny, które jest wypełnione powietrzem i dzięki temu właśnie on może żyć i nawet w okresie zimowym również jemu się to udaje, czyli też pozostaje w tym takim dzwonie nurkowym i on jest chroniony dzięki temu nie tylko przed niskimi temperaturami w tym dzwonie, ale również jest to taki izolator, izolator termiczny, ale również mo, może tam właśnie przetrwać zimę bez konieczności wynurzania się na powierzchnię wody, aby pobierać powietrze atmosferyczne. Bardzo ciekawe przystosowanie.